Witajcie, ja jestem Mat_yus. Oto jest misja czwarta z Bad Company dwa.
Głowy nisko. Gniazdo snajpera. Kryje rzekę. Marlowe, jest twój. Zrób to po cichu.
Mam shotguna, jak widzicie, i zaraz sobie znożujemy pana. Dzień dobry. I do widzenia.
To Rosjanin. Ta. Dokąd go zabierają? Ta, Rosjanie. Dokąd tego nie wiem, ale się dowiemy. Marlowe, zbliżymy się do nich. Weź snajperkę i zdejmij strażników. Wykorzystaj grzmot, zagłuszę wystrzały. Mogę powiedzieć, że żałuję, że sam na to nie wpadłem? Ta. Ruszamy, panowie, palce na spustach. Dowiemy się, dokąd go zabrali.
No wreszcie snajperka.
Wróg na nabrzeżu. Poczekaj na grzmot i wtedy go zdejmij.
Okej, poczekam.
Piękny strzał. Jazda, sierżancie.
Jesteśmy w ruchu.
Dwa cele na nabrzeżu. Odległość siedem, dwa. Wiatr pięć węzłów. Czekaj na grzmot. Ładny strzał. Jednostki zmienić pozycję.
Przyjąłem.
No bez kitu, że nice shot. Nawet fajny system właśnie, że jest piorun, to od razu boom.
Cel na dwunastej godzinie. Czekaj na grzmot.
Oczywiście, że poczekam.
Kiedy gotów strzel. O to chodzi. Dobra robota, brachu. Jeszcze dwóch w pobliżu oficerów. Zaczekaj, aż będzie czysto.
Kiedy gotów strzał.
No i proszę.
W punkt, Marlowe.
Teren czysty.
Dobra, zaczekajcie, chłopaki. Spróbujemy trochę podsłuchać.
Nawet sprytny plan z tymi grzmotami.
Mamy, czego nam było trzeba. Dobra, czysto! Przegrupować się!
Okej, tylko sobie broń zmienię, bo za snajperką lepiej nie lecieć, bo jeszcze zapomnę jej zmienić. Zobaczymy jak...
Ta broń sobie radzi, bo mało jej używałem ostatnio, bo uważałem. Jeśli jest tak przydatna.
W porządku, wreszcie do czegoś dochodzimy.
Tak się zastanawiam. Kto idzie wojować w kowbojskim kapeluszu?
Eee, kowboje?
Kowboje nigdy nie brali udziału w żadnych wojnach.
Dallas Cowboys toczą wojnę w każdą niedzielę.
Może znajdźmy po prostu Aguirre'a, co?
Czekaj, czekaj. Drut naciągowy.
Cholera! Jakim cudem go zauważyłeś?
Mam wbudowany wykrywacz metalu.
Dzięki, dzięki, Hans.
Ostre.
Słuchaj, nie wychowałem się w supermarkecie, cholerny gamonie.
On ma rentgen w oczach.
W porządku, pułapka rozbrojona. Dobra robota, Marlo. Rozbrojona.
Chociaż jak tak spojrzeć, to te pułapki są jakby widoczne. W końcu to jakiś metal jest.
Dobre masz oko, Marlo. Pułapka rozbrojona.
Ja pierdzielę, jaka muzyka. Dobra, głupio zacząłem, ale jeszcze zdążę naprawić swój błąd. Teraz obił.
Wszyscy unieszkodliwieni!
Daleka droga na dół, nie?
Okej, to tylko skok. Nic mi nie jest. Spoko.
Hmm. Okopali się tu jak krety z Alabamy. Tam jest jedna wieża strażnicza. I jeszcze tam. Dobra. Będziemy cię osłaniać. Idź na wprost, a później korytem rzeki. O tak. My ich przygwoździmy, a ty przywalisz im z flanki.
Oczywiście, zawsze n- najlepsza robota dla mnie.
Dobra. Ulubiona scena w Predatorze. Dawaj.
O, o, dobre. Chyba ta, jak Billy stoi na moście z tym swoim wielgachnym nożem.
Co? Scena z nożem?
Ta, scena z nożem.
Billy to cipa, totalny pojeb.
Nie jest żadną cipą ani pojebem.
Nie idzie się kurde walczyć na klaty z jebanym Predatorem. Sekunda i po tobie.
Nie o to chodzi, stary, ty nic nie czaisz, no.
Fajna historyjka.
Ten gość zakłócił naturalny porządek rzeczy. No i Billy chciał stawić mu czoła, mano a mano. Łowca przeciwko łowcy, to sprawa ducha, stary.
Wyjeżdżaj mi tu ze, z hiszpańskim. Ta scena jest do dupy. Aż mi wstyd, że cię znam.
A mi wstyd, że znam ciebie. No dobra, twoja ulubiona scena.
Kiedy po raz pierwszy widzisz, jak ten skurwiel wychodzi zza drzew, zzz, normalnie szok. Kurwa, prawie się zeszczałem.
To nawet nie jest scena.
Właśnie, że jest.
On cały film biega po tych drzewach, litości.
Koniec już? Chyba tak.
Skakuj do rzeki!
Oczywiście, już skaczę. I kto mu mówił, że se pójdę korytem rzeki i zdejmę go z flanki? Jak ja mam więcej roboty niż oni mają. Właśnie, trzeba walić te beczki. Tylko chyba już beczek nie ma.
Tam jest.
Tak, chyba tam go zabierają. Wygląda na to, że jest dobrze chroniony.
Może być nieprzyjemnie.
Skoro tak mówisz.
Psia krew. Piechota wroga. Po drugiej stronie.
Gdzie?
Uwaga! Ruskie śmigłowce! Cholera, nie powinno ich tu być!
Ale kto się przysłał?
Bum.
Kolejny problem!
Nigdy nie lubiłem być cichym snajperem, zawsze wolałem dawać znać, że ktoś mnie widzi.
Dajcie im popalić!
Trochę okrutna śmierć, bo się spalili przez nas, ale... I trzeba, mówicie, zabijać, żeby inni mogli żyć. Gdzie? Ja pierdzielę. Dobra, idę. No, cover me, cover me. Brońcie moją dupę, panowie. Jeb, <laughs> ładnie. Nastawił się.
Oczyściliśmy teren. Tu jest jeden.
Wow. Mały włos by mnie trafili. Ten, znaczy w sensie zabili. Przejęzyczyłem się. Dzień dobry, ktoś tam jeszcze w środku jest?
Jazda, jazda, jazda!
No i to jest zabawa. Kto chce dostać właśnie z tej broni w dupę? Nie machaj mi ręką przed głową, człowieku. Po co on to rozpieprzył?
Strzelec zabity!
Przemieszczam się!
Tu jest!
O ja pierdzielę. Oczywiście. Jeb. Jeszcze żyję. Dobra, dogrywka.
Kurwa, mać, śmigłowiec pewnie przyleciał po niego! Tempo, ruchy, ruchy, ruchy!
Tam jest!
Nie strzelajcie do V I P-a, chcemy go żywego!
Strzelaj!
Majorze Maguire.
Broń.
O cholera.
E?
Nie ma sprawy. Jesteśmy kwita.
Panie majorze, przysłał nas Braidwood. Chcieliśmy coś pokazać.
No to pokazujcie.
To jest bomba?
Cholera, naprawdę im się udało.
Braidwood mówił, że to atrapa.
Oczywiście, że atrapa. Mówiłem im, że to będzie atrapa. Chryste, prawdziwej broni by tam nie przenieśli, o tym wiedzieliśmy od dawna.
Wiedzieliśmy?
Tak. Dobra. Przez francuskie Sat-Meteo weszliśmy do gruzińskiej sieci wojskowej. Dużo się dowiedzieliśmy. Informacje o atrapie broni to tylko część. I wtedy zjawili się ci goście.
Przejęli wszystkie materiały?
Aha.
Nie ma kopii?
Gdzie?
No to tym akcentem kończymy odcinek i widzimy się w misji piątej.